Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że znalazłeś dwadzieścia pięć trzydzieści minut na wysłuchanie mojej historii, na, <clears throat> na zobaczenie w ogóle, co, o, o co chodzi w tym wszystkim, co ja też pokazuję w mediach społecznościowych, że dlaczego raz jest fizjoterapia, dlaczego raz jest Forever, jak próbuję to łączyć ze sobą. Jest to szansa na biznes nie tylko dla fizjoterapeutów, jest ona także dla osób, które pracują w służbie zdrowia, dla pielęgniarek, dla kosmetologów, dla dietetyczek, słuchajcie, także dla osób, które pracują w, w branży beauty. Także witam Cię jeszcze raz bardzo serdecznie i zapraszam do posłuchania mojej historii. Więc nazywam się Dorota Stettler, jestem fizjoterapeutką, kobietą na swoim, mężatką i mamą czternastoletniej córki. Moi pacjenci to osoby z obrzękami. Od dwa tysiące dwudziestego roku współtworzę projekt dla kobiet z lipoedemą S O S lipoedema kropka p l. Jestem tutaj admini-, admini-, administratorką grupy, która zajmuje się wspieraniem od strony kompresji medycznej. Organizuję także wyjazdy szkoleniowe Złap oddech od lipo. Jestem także współautorką poradnika Lipoedema, liposukcja bez tajemnic, który został napisany razem z moją pacjentką. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku postanowiłam dołączyć do Forever. Był to dla mnie bardzo ciężki czas, bo jestem osobą, która naprawdę angażuje się w pracę z pacjentami i dużo było tutaj też mojej pracy takiej po-, poza gabinetem, pracy online. Także jak pracowałam i wracałam do domu, to jeszcze jak gdyby przejmowałam tą, tą funkcję taką, pra-, funkcję pracy online. I ja na tyle się w to jak gdyby mm, zagłębiałam, że ja byłam zła, jak miałam jechać gdzieś na wakacje. Ja byłam zła, że, że weekendy spędzałam w domu, bo nie potrafiłam jak gdyby rozgraniczyć życia takiego prywatnego od pracy. Ja zawsze miałam bardzo dużo rzeczy na głowie, myślałam o tych pacjentach, miałam też bardzo dużo telefonów, dużo wiadomości. I to był taki okres w styczniu, kiedy też miałam kontuzję kciuka, gdzie nie mogłam już też przez jakiś czas pracować z pacjentami. I tutaj sobie uzmysłowiłam, że to był taki moment naprawdę, gdzie dotarłam do takiej ściany, bo stwierdziłam tak, że no, jeżeli nie pracuję, nie zarabiam, ale rachunki mam, tak? Nie zadzwoni do mnie pani z zusu i powie, dobrze, pani Doroto, w tym miesiącu nie musi pani za ten ZUS zapłacić. I słuchajcie, ja wstałam pewnego poranka i zaczęłam płakać i to było tak straszne dla mnie, że byłam tak zła na siebie, że doprowadziłam się do, ta-, do takiego momentu, gdzie mm, zaniedbałam tak naprawdę wszystko. Zaniedbałam moją rodzinę, zaniedbałam męża, córkę, zaniedbałam przede wszystkim też siebie, tak? Ja w, mnie w tym moim życiu kilkuletnim tak naprawdę nie było i próbu-, próbu-, próbowałam jak gdyby poprzez wejście do tego Forever odnaleźć tą Dorotę, która ma radość życia, która ma takie chwile wytchnienia, która zatrzymuje się. I, i to tutaj uzyskałam i o tym właśnie chcę, chcę, chcę powiedzieć, że, że życie nie polega też na tym, żeby pędzić nie wiadomo gdzie. I wiecie, i czasami jest tak, że my pędzimy, ale nie przynosi nam to jakby adekwatnych zysków. Także tutaj postanowiłam, koleżanka zaproponowała, zaproponowała mi dołączenie do Forever. Powiem Wam, że, że nie zastanowiłam się ani minuty. Stwierdziłam, że no tak, no przecież jak spróbuję, no to nic mi się nie stanie, tak? Wydałam już dużo pieniędzy w inny sposób, głupszy sposób i jak gdyby żyję cały czas, a jak, jak się uda, no to się uda, tak? Także posłucham swojego serca, ja czułam, że to jest po prostu coś dla mnie. Dlaczego jest to, wybrałam właśnie firmę Forever? Ja miałam już okazję też wstąpić do innej firmy, ale tam czułam, że to nie jest dla mnie, że to nie są ci ludzie, którzy mnie pociągną jakby, nie czułam tego, tej autentyczności. Firma Forever to jest firma amerykańska, jest czterdzieści pięć lat na rynku i to też było dla mnie taki trochę znak, bo ja mam czterdzieści pięć lat i mówię, wow, ja się urodziłam w tym samym roku co firma, także nie ma przypadków. Od trzydziestu lat jest w Polsce, jest ona w około stu siedemdziesięciu krajach. Jest to firma bez kredytów, jest to firma rodzinna, nie jest na, na giełdzie, dlatego też nie ma jak gdyby ryzyka. Każdy tutaj ma takie same szanse, nie ma jak gdyby, nie zależy na jakim poziomie jest. I otrzymujemy pieniążki za to, że my rekomendujemy, a wiecie, że każdy poleca coś, prawda? My polecamy fryzjera, kosmetyczkę, polecamy jakieś dżinsy, polecamy jakieś buty i niekoniecznie mamy coś z tego, tak? A tu my polecamy produkty i przy okazji zarabiamy. E, stosujemy produkty przede wszystkim. E, produkty są dla każdego wieku, tak? Od niemowlaka do osoby naprawdę starszej. I to jest też bardzo ważne, że nie mamy tutaj żadnych zobowiązań, tak? Jestem osobą, która nienawidzi schematów i nikt by mnie takie schematy nie mógł wciągnąć, że ja, ja muszę decydować o tym, co ja chcę robić, tak? Także stwierdziłam, że ja nic nie stracę i, i dołączyłam, tak? Posłuchałam, tak jak powiedziałam wcześniej, swojego serducha. I to jest aloes. Aloes to jest taki bohater tej firmy, bo to jest, bo każdy praktycznie produkt jest na jego bazie, na bazie czystego miąższu tego aloesu. Dlatego można go pić. To on właśnie się różni tym od takiego aptecznego, że, że nie zawiera skórki. Tu mamy sam miąższ i dlatego też ma takie działanie bardzo prozdrowotne i nie ma tego działania oczyszczającego jak takie apteczne.
E, mamy tutaj aloes przebadany, tak, przetestowany przez miliony ludzi i naprawdę ze wszelkimi atestami, także, także polecam naprawdę stosować dla każdego. Na czym polega współpraca z F L P, Forever Living Product? A więc jesteśmy klientami. To jest najważniejsze, że my stosujemy te produkty, także jeżeli kupujemy taki zestaw startowy, tam mamy, ja zaraz będę mówiła o tym, wszystkie naj-, najlepsze, najbardziej sprawdzone też produkty, najczęściej wybierane i słuchajcie, przestajemy chodzić naprawdę do Rossmannów, tak, do różnych jakichś aptek, bo po prostu my nie potrzebujemy, my to mamy w swojej hurtowni. Polecamy te produkty, mówimy o tym przy okazji, my nie musimy wciskać tych produktów, bo jeżeli używamy, to my jesteśmy pewni ich, bo one naprawdę działają, tak? E, budujemy swój zespół i, i wiecie, to jest też niesamowite, bo my tworzymy niesamowitą e, społeczność i to są osoby naprawdę z różnych branż i też nie ma znaczenia, ile my mamy pieniążków na koncie, tak? Z jakiego miasta pochodzimy, tam wszyscy się naprawdę czują e, na jednym poziomie i to jest niesamowite. E, dlatego też wszystkim bardzo polecam, bo czasami jest tak, że dziewczyny wchodzą dla społeczeństwa, nie tylko dziewczyny, bo też mamy mężczyzn, e, na razie dla społeczeństwa i później jak widzą, jak to pięknie funkcjonuje, zaczynają po prostu działać. E, tutaj mamy porównanie pracy na swoim, a pracę Forever. I tutaj to jest mój przykład, tak? To jest praca naprawdę, ja miałam tą głowę taką dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery po prostu, yy, nie miałam momentu, gdzie ta głowa była wolna od jakiejkolwiek myśli. Yy, brak możliwości szybkiego awansu. No tutaj jak gdyby, no awans, no to był ewentualnie tylko stopień doktorski w tym momencie. Mamy szkolenia odpłatne, tak? Nikt nas się nie pyta, jakby chcesz szkolenie, płacisz tysiące po prostu i tylko masz nadzieję, że to się zwróci, tak? Ja bardzo dużo szkoleń zrobiłam w swoim życiu i naprawdę jest wiele takich, których kompletnie nie, nie wykorzystuję. E, określony czas i miejsce pracy, no tu mam gabinet, ja też miałam tą pracę online, e, którą mogłam wykonać też zewsząd, ale to mówię, to było kosztem rodziny i siebie. E, nie pracujemy, nie zarabiamy, to już to jest to, o czym ja wspomniałam, tak? Za rachunki też trzeba zawsze płacić. I praca forever, tu nie mamy ograniczeń, mamy możliwość szybkiego awansu, to wszystko zależy też od nas, ile my zainwestujemy, tak, w tą pracę. Mam, mamy motywującą społeczność i to jest niezmiernie ważne, bo my nie jesteśmy w tym sami, tak? Mi na przykład w mojej pracy, pomimo tego, że ja mam bardzo dużo znajomych, tak? Brakowało właśnie takiej społeczności, gdzie idziemy w jednym kierunku, że, że się motywujemy, e, dmuchamy w skrzydła i bez takiej, mm, bez kon-, bez, nie ma konkurencji jak gdyby, tak? Pracujemy gdzie chcemy, ile chcemy i, i to też właśnie, no, jak my chcemy zarobić na przykład, nie wiem, pięćset, tysiąc na miesiąc, to mamy ogr-, Yy, zaproponowane, co my możemy sprzedać przez ten czas, tak? To jest kilka produktów i już to mamy, albo wprowadzamy jedną osobę, tu mamy od razu pięćset złotych na plus, także naprawdę to yy, różne kombinacje i w zależności od tego, po co tu jesteśmy, yy, taki mamy plan. I ja tu weszłam na początku po to, aby mieć na taki spokojny ZUS, tak? Ja płacę około dwóch tysięcy tego zusu, no dwa tysiące i dla mnie to było coś, że ja tutaj sobie zarobię, a resztę jak pracuję w gabinecie, to na inną opłaty i coś tam dla siebie. E, mamy mentora, tak? Mamy osobę, która jest powyżej nas, e, mamy zespół tutaj menedżerski, do których naprawdę osób można się zawsze zwrócić i zawsze otrzymujemy odpowiedź, tak? E, jest brak zakresu obowiązków i związanego systemu kontroli. Tak jak słyszę w innych e, takich e, networkingach, mamy jakby narzucone z góry, ile my musimy wykonać telefonów, ile musimy, e, nie wiem, e, godzin pracować, tak? Mamy jakieś raporty, tu nie ma nic, my sobie jesteśmy tutaj szefem i to jest to, co ja bardzo cenię. Bardzo atrakcyjny system motywacji finansowej. Tu też mamy, że jak my na przykład wskakujemy na wyższy poziom, mamy automatycznie wyższy, wyższy procent, tak? Mamy, po prostu kupujemy produkty za mniejszą cenę i to też jest bardzo fajne dla nas, bo kupujemy dla siebie kosmetyki czy suplementy po niższej cenie. Programy motywujące, eventy, tu są wyjazdy, tu są gale, o których też zaraz wspomnę. Plan marketingowy, który jest niezmienny od czterdziestu pięciu lat, co okazuje, że jest on naprawdę niesamowity i jest taki sam dla wszystkich, tak? Nie ma, że dyrektor ma coś innego, czy menadżer ma coś innego, każdy idzie tym samym, tą sam-, ma tą samą drogę. E, jakie te koszty, jeżeli chodzi o biznes? No mam tutaj opłaty, ja już tego nawet nie sumowałam, bo po prostu jak już to pisałam, to jeszcze raz to mnie jak gdyby mm, uś-, jestem tego pewna, że jestem w najlepszym miejscu. Jeżeli e, zobaczymy tutaj na Forever, tam nie ma kosztów, nie? Tam nie ma żadnych absolutnie kosztów. E, mamy księgowego, mamy doja- nie mamy tych dojazdów, mamy lokal, który nie kosztuje, prawda, bo, bo nie musimy mieć lokalu, mamy, mamy reklamę za darmo, mamy stronę internetową za darmo, e, którą możemy korzystać. E, I to nas kosztuje tylko te dwa tysiące sto pięćdziesiąt jeden złotych jednorazowo, tak? I mamy nieograniczoną emeryturę, także to jest też niesamowite, bo to też zależy, im więcej będziemy pracowali, tym lepsza będzie ta nasza emerytura.
E, jak to działa? A więc należy kupić pakiet startowy i mamy już gotową firmę, tak? Możemy działać od razu w ten pierwszy dzień. E, mamy swoją hurtownię, nie musimy jak gdyby się za-, zatowarowywać. Mamy dostęp do generowania linków i to są takie linki, że wysyłamy na przykład, y, my decydujemy, czy wyślemy do kogoś linka bez rabatu, czy z jakimś rabatem od pięciu do piętnastu procent i wtedy jak mamy trzydzieści procent my jako, e, business owner, no to mamy wtedy różnicę z tych linków i to nam automatycznie, e, przychodzi, że tak powiem, w zestawieniu takim miesięcznym, dostajemy premię i, i widzimy, ile zarobiliśmy na dany miesiąc. E, I prowizja jest za każdy zakup klienta. Także to jest też niesamowite. Tu mam taki screen, e, właśnie ze strony internetowej. E, pakiety startowe mamy dwa. Mamy jeden, y, który zawiera najbardziej chodliwe produkty, najbardziej takie powszechne. I mamy tutaj też program, y, oczyszczający C dziewięć, który jest naprawdę hitem i, i polecam każdemu, y, kto chce o siebie zadbać. I program troszeczkę tańszy z programem czterodniowym, który polega na zatrzymaniu się po prostu, na zwiększeniu koncentracji, na, e, wprowadzeniu takich, e, elementów dla nas, tak? E, także ja naprawdę, e, ja akurat wybierałam ten program, e, z C dziewięć i powiem, że wszystkie produkty zostawiłam dla siebie, żeby je wypróbować, bo wcześniej próbowałam tylko, e, mydełko aloesowe i pastę do zębów i kiedyś chyba deo, ale to już było bardzo, bardzo dawno temu, także, także polecam to wszystkim. Wszystkie produkty były wykorzystane, e, i, e, mówię, ta kwota to jest, e, coś, ja nie mówię, tak jak wspomniałam wcześniej, nie chodzę do Rossmanna, nie chodzę do apteki, tak nie chorujemy, cała rodzina od stycznia w ogóle ani kataru, także to też świadczy o, o tych, e, produktach. E, co po zakupie pakietu startowego? E, stajesz się częścią aloesowych petard i powiem Wam, że jak ja słyszałam te aso-, aloesowe petardy na, na, na samym początku, ja mówię, rety, kto tą nazwę w ogóle wymyślił? Ale teraz jestem naprawdę dumną aloesową petardą, bo to jest tak niesamowita społeczność, y, tak nieza-, niesamowita rozwijająca się społeczność, która jest na pierwszym miejscu w Polsce. E, także, e, duma mnie rozpiera. Dwa razy w roku organizowane są gale i na galach mamy, e, podsumowanie jak gdyby takich etapów, mamy wręczane statuetki, e, jest, e, niesamowita impreza, przyjeżdżają ludzie z całej Polski, z zagranicy i tam się czuje taką niesamowitą energię, że wszyscy są ta-, wszyscy są tacy sami i tam są i biznesmeni, mu-, mil-, milionerzy, e, naprawdę nie ma to znaczenia, tak? Jest niesamowita autentyczność, e, i to jest też, e, my wszyscy się tam dobrze po prostu czują. Mamy dostęp do zamkniętego konta na Instagramie i tam mamy bardzo dużo szkoleń, tak? Mamy, mamy wyzwania jakichś programów, na przykład teraz oczyszczające trwa i jest ponad sześćset osób i te osoby cały czas do, e, jak gdyby Dołączają nawet jak już jest e, wyzwanie zakończone, dzielą się swoimi przeżyciami, tak, efektami. Mamy spotkania wprowadzające, tak? Mamy wprowadzenie do biznesu, które jest prowadzone przez menedżerów. Dokładnie wytłumaczone co i jak, jak działać ze stroną internetową, jak rozmawiać z klientami. Mamy szkolenie z Instagrama i to jest też tak, że my możemy wybrać sobie, czy my pracujemy na Instagramie, czy na Facebooku, czy po prostu jeden na jeden taką metodą tradycyjną. Mamy też sesje zdjęciowe z zespołem i zobaczcie, to była pierwsza sesja, na której ja byłam, to zdjęcie i ja dołączyłam pod koniec stycznia, ja byłam na początku marca na takiej sesji i to było coś niesamowitego, bo ja e, ogólnie nie lubiłam czegoś takiego, w ogóle zdjęć i nie czułam się, nie? A tutaj to było po prostu e, coś pięknego, jak dziewczyny z całej Polski przyjechały i z tak różnych branż, bo to były mamy, które są z dziećmi, były nauczycielki, były, były dziewczyny, które mają swoje gabinety kosmetyczne. E, Także to, to ta różnorodność jest po prostu cudowna. Co warto wiedzieć, że kupując pakiet startowy, my od razu możemy działać. Nie trzeba czekać, nie trzeba jakichś stażów robić, praktyk, tak? My działamy i mamy to wsparcie. Mamy dożywotnią zniżkę trzydzieści procent. Awansując możemy do, dobić do czterdziestu ośmiu, także zobaczcie, jeżeli mamy osoby pod, pod nami, na przykład, które mają trzydzieści procent, no to mamy automatycznie różnicę z tych procentów u nas na koncie. E, możemy się wycofać, my nie musimy tak pracować, zawsze dos-, mamy tą trzydziestoprocentową zniżkę, możemy sobie zrobić wolne miesiąc, dwa, pół roku, rok, ale zawsze mamy tą trzydziestoprocentową zniżkę. Ja robię też ten biznes dla mojej córki, bo jest to biznes, który jest dziedziczony, także to też jest taki dodatkowy mm, bodziec, nie? Dla mnie. Nie musimy zakładać firmy. Mamy tylko e, raz w roku rozliczamy się z P I T u. I teraz tak, zespół aloesowych petard, tak jak wspomniałam, numer jeden w Polsce i nasza misja to sp-, sprawimy, aby ludzie, którzy się nami otaczają, stawali się zdrowsi, piękniejsi, pewniejsi siebie i przedsiębiorczy. Nie mam tu zdjęć dziewczyn, które niesamowicie się zmieniały, bo nie miałam czasu, ale dodam je kiedyś i Wam pokażę, to jest coś cudownego, jak dziewczyny naprawdę pięknieją, jak widać w oczach energię, tak? I teraz, co potrzebne jest do działania? Potrzebujemy telefon komórkowy, potrzebujemy internet przede wszystkim, no i ludzi. I słuchajcie, ja pracuję z każdego miejsca, jak jadę. Dostaję na przykład takie zdjęcia, jak tutaj jest po lewej stronie. E, jak ktoś zamówi, e, jakiś produkt z mojej strony internetowej albo dołączy do zespołu. To jest też niesamowite, bo ja mam zawsze ochotę wyściskać te osoby. E, I nic więcej nie potrzebujemy, tak? My mamy cały czas ten nasz, nasz biznes z nami. Albo wyłączymy na chwilę telefon i, i będziemy korzystać jak gdyby z tych wakacji, ale na przykład na godzinkę dziennie sobie włączamy i działamy i patrzymy, co się dzieje, mamy raporty, e, tak, kontakt z innymi e, ludźmi, także naprawdę polecam.
Jakie produkty sprawdzają mi się w gabinecie jako fizjoterapeuty? Przede wszystkim aloes. Ja bardzo często nie wciskam. Ja rozmawiam z, z, o tych produktach z pacjentami, że to jest niesamowite. Słuchajcie, jak aloes odblokowuje w ogóle system krążenia, system limfatyczny. Ja mam często tak, że e, pacjenci dzwonią, że nagle nie mają zatwardzeń po takiej łyżce aloesu dziennie, bo tak zaczynamy z ciepłą wodą. Zmniejszają się obrzęki albo robią się po prostu bardziej miękkie, a to oznacza też, że ta limfa lepiej działa. Aloes ma bardzo, on jest tak jak mleko matki, także jest niesamowitym produktem, który też podnosi odporność, także jak najbardziej na jesień jest wskazany. To jest następny produkt, to jest dezodorant w sztyfcie. Jest to dezodorant, który kosztuje, słuchajcie, około czterdzieści złotych. Ja go stosuję już od końca stycznia, tak jak kupiłam pakiet i mam go cały czas, a stosuję raz, czasami dwa razy dziennie. Jak na przykład jestem po jakiejś aktywności fizycznej, wiadomo, człowiek się jeszcze raz kąpie i wtedy jeszcze raz stosuje dezodorant. Jest on niesamowity, jest on bez alumi- soli aluminium i też stosowany na podrażnienia, na jakieś użądlenia, do nawilżania pięt jest też stosowany. I słuchajcie, też na przykład jak kobiety mają grubsze nogi i czasami trą tak jak idą, no to też mogą śmiało stosować ten, ten dezodorant. Także polecam bardzo. Też dla kobiet, które jako profilaktyka raka piersi. Chociaż stosowany też jest przez mężczyzn. Tu jest kolejny produkt, Forever Freedom. Tu mamy też aloes, ale już połączenie siarki i glukozaminy, chondroityny. I tu jest przede wszystkim też nastawy, tak? Ścięgna, stawy. To też jest niesamowite, bo ja to mieszam ze zwykłym aloesem i jeszcze do tego wody, także naprawdę też warty uwagi. Jest jeszcze kolagen. Nie miałam tutaj zdjęcia kolagenu, ale to, to innym razem, jak będziecie bardziej zainteresowani. I tutaj właśnie program, który jest naj, chyba naj, naj, najlepszy z, z tego wszystkiego, jest to program oczyszczający jelita. I zobaczcie, na ile dolegliwości on pomaga. I też tak mówimy, no czyścimy te nasze samochody, serwisujemy, tak, dolewamy oleju. E, I a tak naprawdę z naszym organizmem rzadko kto coś zrobi, dopiero wtedy robi, kiedy już się coś zaczyna dziać, prawda? Nie ma tej profilaktyki. I zobaczcie, tu mamy bóle głowy, e, mamy brzydki zapach z ust, bóle brzucha, jakieś zaparcia, biegunki, wypryski, brak energii.
To, to jest to, co ja zauważyłam najbardziej, ta energia, która po prostu roznosi. I przede wszystkim, co jest ważne, to my tym, przez ten program, który nie jest głodówką, który nie jest programem odchudzającym, e, nabieramy zdrowych nawyków, e, zwracamy uwagę na to, co my kładziemy na talerz. I zobaczcie, tutaj są takie rezultaty kilku osób z mojego najbliższego otoczenia. E, moja mama, e, która zrobiła program C dziewięć dwa razy w tym roku, wiosną i teraz na jesień. I jest, pozbyła się obrzęków kostek na przykład, pozbyła się takich obrzęków e, e, na udach, które, te uda były bardzo bolesne. E, zmniejszył się brzuch, tak, boczki, zmieniła no, rozmiar garderoby. Moja siostra ze szwagrem to samo. Także moja ciocia z wujkiem po dwóch miesiącach, to tak, jest zdjęcie po e, prawej stronie, e, wesele. I to był ten cel, słuchajcie, dla nich, tak? A stosowali też wszystkie możliwe diety i teraz się trzymają, bo teraz się nauczyli, jak żyć, jak, tak, żeby nie podjadać. E, zwracają uwagę na to, co właśnie kładą na ten talerz. E, tutaj dziewczyna wysłała zdjęcie, która robiła wyzwanie z tym programem C dziewięć na grupie. Zobaczcie, po siedmiu dniach, też niesamowite, co może zrobić po prostu większe picie aloesu, tak? Większe zwracanie uwagi na to, co jemy. No i jeszcze raz moja siostra, która też jest pacjentem, pacjentką onkologiczną, też pozbyła się e, takich bóli, bóli kostnych e, po zażywaniu e, tabletek takich specjalnych, jak pacjenci onkologiczni e, biorą. Także to jest po prostu niesamowite. Odżyła, więcej energii, nie ma tego bólu i no i weszła też do firmy Forever, bo nie widziała innej opcji, jak dzielić się e, tym, co ona uzyskała. E, Najczęściej zadawane pytania, czy muszę zakładać własną firmę? No nie, ta firma raz w roku wysyła P I T jedenaście, z którego może, trzeba się rozliczyć. E, czy muszę zrobić jakiś miesięczny obrót? Też nie. I to jest to, co naprawdę jest e, rewelacyjne. My nic tutaj nie musimy, my możemy, tak? I czy warto? No nic nie mamy do stracenia, e, także możemy tylko tutaj zyskać. I słuchajcie, za dwadzieścia lat będziesz żałował tego, czego nie zrobiłeś, niż tego, co zrobiłeś. Zaufaj, daj sobie szansę, wszystkiego nauczysz się później. I słuchajcie, to jest moje zdjęcie w Szwajcarii, to było dwa lata temu. Aż mi się płakać chce. I ja tu stałam po prostu, tak jakbym była szczęśliwa i ja tylko myślałam, że ja muszę coś zmienić w swoim życiu. I zmieniłam. Zapraszam cię do kontaktu. Nie będziesz żałował. Miłego dnia. Pa.